Siemano, siemano, witam was pajdak z lam games T V w kolejnym odcinku z serii szesnaście bit Mania. Tym razem będzie to Teenage Mutant Ninja Turtles cztery Turtle in Time. Nagrywam y, kolejną część Żółwi Ninja, bo widzę, że po statystykach, że wam się strasznie podobała część na Sega Genesis. Dzisiaj zaliczymy sobie SNESika. Także wybieram sobie mojego Turtlesa. W ogóle jest dziwna kolejność. Jest Leonardo, Mikey, Don i, i, i Raph. Przecież powinno być, że po Leonardo jest Rafael, potem jest Mikey, a dopiero na końcu Don. No ale dobra, ja biorę Mikey'ego, wy już wiecie dlaczego, bo to jest moja ulubiona postać z całej przygody. Jak widzicie, jakiś brudas zabrał statuę wolności. Shredder w telewizorze, ten to ma fame, w telewizorze sobie leci. Żółwie już się na niego szykują, Splinter z nimi razem siedzi, tylko coś pizzy nie mają, ale to jest nieistotne. Wielkie jabłko, trzecia rano. Niech będzie i wielkie jabłko. Ja tam akceptuję i wielkie jabłka. No to zaczynamy na naszą przygodę. A masz brutalu. Także muzycznie znowu jest przednie, graficznie jest bez zmian. Wszystko wygląda tak, jak powinno być. Są różowi ninja, niebiescy ninja, każdy się różni jakimiś tam umiejętnościami. O, jak dostaje baty. Wielka kulka chce nas zaatakować, ale jej się chyba nie, chyba, chyba nie uda, bo ja znam moje możliwości. Ogólnie to jest dobra gra, jeżeli się gra w koopie. W koopie się gra w takie rzeczy najlepiej, bo to są takie typowe arkadówki. O, jaki efekcior był? Jak sprajcik poleciał, kurde, na mnie. Znaczy na telewizor. I to jest efektowne, to jest efektowne. Jak na tamte czasy, to jest dziewięćdziesiąty drugi rok, to naprawdę robi wrażenie. A i pizza, i H P się zrespiło, i wszystko jest pięknie. No, no, puszczaj. O, tam jakiś czerwoniasty ninja, to chyba lepszy będzie od tych różowiutkich. No to wszystko jest ekipa od tego, od Shreddera. Shredder to... A ten shurikenami rzuca sobie. To dlatego taki kocor z niego. Łopa, łopa. A masz kopa, łopa. Je. No. Nie lubię, jak mnie złapią, bo nie wiem, jakim guzikiem wtedy wyjść z tego, wciskam wszystkie naraz i zawsze się udaje. Także jakbyście nie wiedzieli kiedyś, o, jest ten frajer, co statuę zabrał. Nie, to nie on. Ale fajne ma promienie z oczu jak yy, Cyklop z X-Mena. Ot taka, wiecie, analogia trochę się zrobiła.
I przyjemnie tutaj, o, ten to jakiś klon tego, Rafaela jest, bo też biega ze sztyletami, niby sztyletami, to nawet do sztyletu nie było podobne. Rafaela chociaż było widać. Ja to zawsze lubiłem najbardziej Majkiego, nawet jak mam, bo mam Windowsa osiem, jak tam trzeba profilówkę ustawić, to mam właśnie Majkiego na profilówce, też taka ciekawostka z życia wzięta. I dobrze jest wszystko to zrobione, jak już się kończy H P, to pizza już na nas czeka. Yy, muszę wziąć tą pizzę, bo zaraz zdechnę. Dobra. I co? O, jest boss. Jakiś kurde latający frajer z karabinkiem. Baxter. Zaraz batę dostanie. A, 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 a. Niech przestanie gwiazdorzyć, już mu jedna krecha H P spadła. Etapy jest, są krótsze, jak widać w porównaniu z Segą Genesis. No tam w ogóle była inna fabuła, ale z żółwi to można robić gier w nieskończoność, bo to jest taka fajna sprawa. O, jaki fajny cios był. To jest taka fajna sprawa żółwie ninja, że naprawdę to się nie nudzi, bo te gry są tak przyjemnie zrobione, że można w nie rypać w kółko non stop całe życie, cały czas. No, zabiłem go już? Ej, nie uciekaj, ej. A, wybuch. Kałabanga! I stage zakończony. Widzicie, krótka piłeczka, przyjemnie. Szybciutko, Alley Cat Blues. Może być i blues. No. A. I dobra, no to zawsze lubiłem walić w hydrant. Idzie typ, ty w hydrant, a typa znosi. Jak zaraz będzie jakiś, to może mi się uda wam zaprezentować, o co mi chodzi. O, ten się bawi w Leonarda, widzicie, z, z mieczem biegł do mnie, ale mu się nie udało. Tamtych dwóch pomarańczowych wygląda podejrzanie. Ale oni tylko chodzą i nic nie robią. To co, takie zapchaj dziurki? Ochrona dla tych tych? To gdyby chociaż któryś z nich podszedł i mi coś zrobił, a oni... A, a, dobra. Już wiem, co potrafią. No, no, no puszczaj, no puszczaj. Już wiem, co oni potrafią. O, w kanalizacja. Ta, to też jest ciężkie, trzeba uważać, żeby potem nie wpaść w dziurę. Jak się wpadnie w dziurę, to patrzcie, o. This cave is creepy. Jak creepy, jak sam chodzisz, kurde, po kanałach. Majki, nie, nie gwiazdosz. No i już kolejny sprajcik poleciał do monitora. Ślicznie, ślicznie, dynamicznie. Tak powinny wyglądać wszystkie side-scrollery, kurde. To by było świetnie, ale tak to naprawdę niektóre są takie shitowate, że... Wow, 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 że aż... A, tych to ja nigdy nie lubiłem, bo oni, kurde, jak z tego bata cię walną, to cię piorun wpierdziela. Zaraz pokażę wam, o co chodzi. O. Jeśli na ścisku jesteście, już wtedy jest kaplica, już nic nie zrobicie. No. Dobra.
I przyjemnie, jak jest was dwóch, to naprawdę możecie robić cuda na kiju szybko, sprawnie, bezboleśnie. Tak jak w dobrych pornosach to wygląda wtedy. <laughs> Może się uda jeszcze dojść do drugiego bossa. Zanim stracę H P, ale mam jeszcze dwa życia, to można by było w sumie przejść całą grę, ale nie będę was zanudzał turtlesami. Efektowne, efektowne to wszystko jest. Jednym typem trzech rozwalić. No, o nie! Znowu te. Opa. No, no. Kurde, oho. Już życie poszło. Dlatego ich nie lubię, bo oni są kurde tacy mali, niby prości, ale trudni. O, bomba, dobra, poczekam aż się nazbiera typów i patrzcie. Dobre, dobre, efekcior jest, jest. O, i z hydranta dostał i już nie żyją. Kolejna pizza. Ej, w ogóle dlaczego on nie wpadł do tej, do studzienki? Ja to jak pójdę, to zawsze jeb i już mnie nie ma, a ten? No, chłopaki, nie na dwa baty, nie na dwa baty, żadnego gangbangu nie robimy. I mamy drugiego bossa, mistera Heada. Nie wiem, czy to mister jest M, to może i mister. Ten jakie wysuwane łapy ma. Nie zadzieraj z Majkiem. Wa, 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 wa. A, widzicie, ma głowę na klacie. To ten, co był w bajce. Haha, nie udało ci się, frajerze. Nie kicaj mi to. No zawsze jest fajne w tych side-scrollerach, że jest jakiś patent jeden na bossa. Że boss ma jakąś określoną sekwencję ruchów, zawsze robi te same. Jak się rozkmini ten patent, to można go potem ła, załatwić. No. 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 A, dobra, już zginął, po co ja się pieszczę. I plansza zakończona. Kałabanga i do przodu. Jeszcze zobaczymy jak... A, to są te fajne levele. Właśnie te na deskach lubię najbardziej. To jest bonus stage, to będzie króciutkie. Te na deskach są dobre, bo to jest naprawdę, można sobie pońców natrzepać. A tak naprawdę to jest krótka piłeczka. Albo dostaniesz baty. <laughs> No, albo nie trafisz, no różnie wychodzi, ale ogólnie to jest fajne. No. No, o. Ach.
Różnie wychodzi, ale ogólnie fajnie to zrobili, że wiecie, nie cały czas tylko idziesz w prawo, tylko możesz sobie śmigać na łude, na tych, na deskach. Chciałem powiedzieć na łódkach. O, i pułapeczki są jeszcze. I to takie dosyć... A, po tym też nie można chodzić. <laughs> Animacje sami widzicie, jak są świetnie dopasowane, jak to wszystko jest idealnie, idealnie zrobione. Fajnie zrobili, jeden silnik sobie opracowali, o, alieny wyskakują z filmu znane. Znaczy z filmu, z filmu Obcy, nie? <laughs> W Turtlesach to sobie nie przypominam, że były takie cuda na kiju. No i zawsze można dostać w pierdziel od nich. Taki bonus stage ja rozumiem, kurde, zapomniałem za... O! I osiem punktów dostałem bonusowo. Yep. I wszystko jest załatwione. No już, już? A, i kolejnego bossa mamy. First the sewers, then the world. Breakpoint, to chyba w to mam napierdzielać. Ta. No. O ty! Jeszcze kuleczki potrafi wypluć. No. A, dobra, już jeden H P mu spadł. Fuck. Kuleczki. Digidongi wylatują. No dobra, już, już. Majki, musimy go zniszczyć. No jeden mu został, a to już ginę. Digidongi? Ta. Ja, fuck. Także nie, nie udało się go rozwalić, ale tak się właśnie prezentuje Teenage Mutant Ninja Turtles cztery Turtle in Time na S N E S-a. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!